You are welcome to join us. Come on, guys. Wolny Tybet!
Wolny Tybet!
Wolny Tybet!
Wolny Tybet!
Wolny Tybet!
Wolny Tybet!
Chiny precz z Tybetu!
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 Wolny Tybet!
Wolny Tybet!
Wolny Tybet!
Wolny Tybet!
Wolny Tybet!
Wolny Tybet!
Chiny kłamią! Chiny kłamią! Chiny kłamią! Chiny kłamią!
Chiny kłamią!
Chiny kłamią! Chiny kłamią! Wolny Tybet! Wolny Tybet! Wolny Tybet! Chiny kłamią! Chiny kłamią! Wolny Tybet! Wolny Tybet!
Problematyczne, kłopotliwe dla władzy rzeczy, to no jakiś czas to trwa, ale po jakimś czasie wszystko ucicha. Więc można się domyślić, że no komuś tam zapłacono, kogoś tam uciszono, prawda? Akurat w tym roku przypada rocznica, akurat przypada w tym roku rocznica setna rewolucji październikowej i właśnie 100 lat temu kilkuset Szwajcarów finansowanych przez bankierów przyjechało do Rosji wprowadzić swój system wymarzony, o którym przeczytali dużo w różnych mądrych książkach. No i potem się to potoczyło i właściwie Spustoszenie, jakie dokonał komunizm w cywilizacji, no, jest chyba nieporównywalne z niczym w ogóle przez ostatnie 100 lat. No i no, z czasem, prawda, wybuchła wojna światowa, potem toczyła się zimna wojna i właśnie powstanie tybetańskie przypadało na ten najbardziej gorący okres zimnej wojny, kiedy to w innych miejscach w Azji się toczyły walki. Więc to był taki bardzo trudny okres i naprawdę ten konflikt przybrał na sile, się toczył w Korei, w Wietnamie. No i dlatego trzeba rzeczywiście tym bardziej oddać szacunek Tybetańczykom, że no w takich trudnych czasach jednak zdecydowali się spróbować walczyć. Szczególnie, że bardzo wielu z nich zginęło. Natomiast dzisiaj wiemy, że komunizm w Związku Sowieckim upadł w 1991 roku. No i upadł dlatego, że był niewydolny ekonomicznie. Pewien ważny filozof libertariański, Murray Rothbard, w ogóle był przeciwnikiem nawet prowadzenia zimnej wojny, ponieważ był pewien, że komunizm sowiecki sam z siebie upadnie, był po prostu niezdolny do funkcjonowania ekonomicznie. Natomiast jeśli chodzi o komunizm chiński obecny, no już sprawa jest kontrowersyjna, jest dyskusyjna, czy rzeczywiście upadek ekonomiczny w najbliższym czasie nastąpi, czy w jakiejś zdecydowanie dalszej przyszłości, dlatego że jest już to system mieszany, który ma dużo elementów kapitalistycznych w sobie. No i właśnie tym bardziej jest to niebezpieczne dla wolności, jako że no komunizm sam w sobie jest śmiertelną trucizną intelektualną.